Blok pierwszy, kolejny zestaw ćwiczeń pomagających nam usprawnić ciało po długotrwałym siedzeniu w pracy, w szkole. Niwelujemy złą postawę ciała, niwelujemy napięcia, które się pojawiają od siedzenia, uśmierzamy czy likwidujemy ból. Mam nadzieję, że te ćwiczenia będą Wam pomagały. Dbajcie o siebie, wykonujcie te ćwiczenia regularnie, ponieważ no, siedząc osiem, czy często więcej nawet godzin niż osiem w pracy, w szkole, cokolwiek robimy, też w domu często siedzimy, oglądamy telewizję, to ćwiczenia, które mają nam pomóc zniwelować napięcia nieprawidłowe, które powstają przez siedzenie, no te ćwiczenia muszą być robione regularnie. Nie zniwelujemy jednym dniem treningowym czy jedną godziną treningu tygodniowo kilkudziesięciu czy kilkuset godzin siedzenia. Ćwiczcie codziennie, wybierajcie takie ćwiczenia, które właśnie sprawiają Wam ulgę, które pomagają Wam usprawnić ciało. Dzisiaj to będzie zestaw taki króciutki, który możecie też sobie właśnie wykonywać w przerwach między pracą, no raczej zdalną pracą, bo w biurze miejsca na matę raczej i czasu na to, żeby rozłożyć matę, nie ma. Pierwsze ćwiczenie, pies z głową w dół i przejście z tej pozycji psa z głową w dół do kobry. Podpieramy się na rękach wyprostowanych w stawach łokciowych, podpieramy się na całych stopach, czyli pięty też muszą przylegać, kolana wyprostowane, głowę chowamy między barki, rozciągamy i z tej pozycji idziemy biodrami w dół, łopatki ściągamy, głowę kierujemy przed siebie. dziesięć takich powtórzeń. Na całe stopy, czyli pięty opierają się, głowę chowamy między barki i powoli w dół. dziesięć takich powtórzeń. Następnie w leżeniu bokiem, noga pod spodem, czyli ta na podłodze wyprostowana, zewnętrzna noga dalej od podłogi zgięta, dziewięćdziesiąt stopni w stawie biodrowym, w stawie kolanowym, ręka bliżej podłogi wyprostowana, tak żeby było, była przed twarzą. Sięgamy drugą dłonią na tą dłoń i sięgamy za siebie prostą kończyną górną, a wracamy zgiętą. Nie odrywamy kolana, Jak sięgamy, robimy wdech, wracamy, ręka zgięta przy ciele, wydech. Wdech i wracamy, wydech. dziesięć razy, jedna strona, to samo na drugim boku, również zewnętrzna noga zgięta, sięgamy, prosta ręka, wracamy zgiętą. Wdech i wydech. Następnie w leżeniu na plecach, nogi zgięte, stopy oparte, całe przylegają do podłoga, do podłoża, ręce obrócone, dłońmi skierowane w górę i z tej pozycji tylko odcinkiem szyjnym pracujemy, czyli staramy się zwinąć głowę, przyciągnąć brodę do mostka. dziesięć razy i następnie ramiona rozkładamy na bok, stopy łączymy, kolana staramy się złączyć i ruchem takim wahadłowym na boki kolanami raz w jedną stronę, do środka wdech i na drugą stronę wydech. Staramy się, żeby górna część ciała przylegała do podłoża, a tylko od pasa w dół sięgamy raz w jedną stronę mocno, raz w drugą. dwadzieścia takich powtórzeń e, zwijania głowy, czy sięgania brodą do mostka. dziesięć, pies z głową w dół i kobra też dziesięć. Powodzenia.